Witam Cię na kanale IMPROVIO, nazywam się Marcin Tatuś i w tym nagraniu pokażę Ci, w jaki sposób zaznaczyć puste komórki i uzupełnić jakąś jedną wartością. To nagranie jest tak naprawdę jednym z nagrań z szybkich solucji, czyli szybkich rozwiązań, które tutaj pokazuję właśnie na tym kanale. Zachęcam Cię do subskrypcji, żeby być na bieżąco. Zostaw komentarz, jeżeli masz propozycję na jakieś kolejne nagranie, kolejny temat związany z Excelem lub VBA. I zachęcam Cię też do wejścia na mojego bloga. Link znajduje się w opisie. Tam dodaję też pliki, na których można sobie przećwiczyć te rzeczy, które właśnie mówię w tym nagraniu. Przejdźmy sobie do pliku, który przygotowałem. Tutaj mamy tylko X na żółto i mamy jakieś puste pola. I chcielibyśmy zaznaczyć właśnie te puste komórki. I żeby to zrobić, musimy zaznaczyć jakiś obszar, przejść do zakładki Home, Editing, tutaj jest sekcja, przechodzimy do Find and Select i tutaj mamy Go to Special. To jest takie narzędzie, które nie jest aż tak znane wszystkim osobom, które pracują w Excelu, a jest bardzo przydatne w wielu różnych przypadkach. Natomiast w tym przypadku klikamy po prostu Blanks, żeby zaznaczyć puste komórki. W ramach tego zaznaczenia klikam OK i mamy zaznaczone puste komórki. I zauważ, że jedna komórka jest biała i to oznacza, że możemy coś w niej wpisać. Zawsze górna lewa komórka w ramach tego zaznaczenia jest właśnie na biało. Wpiszmy tutaj sobie Y, tak żeby <laughs> jedne to były X, a jedne to Y. I tutaj jak klikniemy Enter, to tak naprawdę przechodzimy do kolejnej komórki. Jak dam sobie Shift Enter, to wrócę do tej komórki i chciałbym jeszcze raz dokładnie to samo zrobić, czyli wpisać Y, ale nie klikamy Enter samego, tylko klikamy Ctrl Enter. I mamy w tej chwili uzupełnione komórki właśnie tą wartością, którą sobie wpisaliśmy. Dokładnie to samo działa, jeżeli wykorzystamy sobie przykładowo formuły jakieś. Możemy wtedy uzupełnić jakąś formułą wszystkie komórki. Ten sposób też działa, jakbyśmy przykładowo chcieli uzupełnić dany obszar wartościami, które znajdują się po lewej. I teraz pokażę tutaj na takim mniejszym obszarze. Jak przejdziemy sobie znowu Go to Special, Blanks, OK i wpisuję równa się i klikam strzałkę w lewo. I mamy w tej chwili wybraną komórkę po lewej stronie. Klikam Ctrl Enter.
I w tej chwili mamy wszędzie x, bo tak naprawdę uzupełniły nam się tutaj formuły, tak żeby faktycznie zawsze była brana wartość z lewej strony. Tak jakbyśmy przeciągali formułę, ale tym razem nie musimy przeciągać formuły, tylko właśnie samo się to wszystko uzupełnia. I to jest wszystko w tym nagraniu. Jeżeli masz jakieś pytania, to zostaw komentarz, ja na pewno na niego odpowiem. Do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Zasubskrybuj albo obejrzyj jedno z kolejnych nagrań, które są tutaj widoczne.